Wam przedstawić laureatki konkursu międzyprzedszkolnego recytatorskiego Moja Ojczyzna Polska. Oliwka reprezentowała naszą szkołę w kategorii dzieci pięcioletnich i zajęła pierwsze miejsce. Jesteśmy dumni bardzo. Proszę. Emilka reprezentowała naszą szkołę w kategorii dzieci sześcioletnich i zajęła trzecie miejsce. Brawo! Bardzo jest. Tak? To już.
Wanda Chotomska, twój dom jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, baba, dom rodziny i Wisła i Mazowsze. I jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli, w mazurku chopinowskim i w czarnym węglu Śląska, i tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska. To jest Polska. Kiedy nagle las zaszumi, mowę sosny gdy zrozumiesz, to jest Polska. Gdy zobaczysz gdzieś topole, królujące ponad polem, to jest Polska. Gdy zobaczysz głowę wrzosy, rozbłyszczane w kroplach rosy, to jest Polska. Kiedy drogim jest ci w życiu żyto srebrne przy księżycu, to jest Polska. Ujrzysz biało krzyż wycięty, hełm i pod nim piesek święty, to jest Polska.
Jesteśmy dumni z naszych dziewczynek, prawda dzieci? Tak, oczywiście.
Teraz wszyscy biegujcie do nas.
Chodźcie do mnie. Staniemy wszyscy. Koło. Tu chodźcie, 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 szybciutko. Chodźcie. O tak. Chodźcie, Natalka, szybciutko. Tak. Chodźcie. Tu uśmiechniemy się teraz. Zaśpiewamy wszyscy razem hymn polski, tak? Baczność. Do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.